Przygotowałem Wam krótką, do omówienia krótką interakcję, ale myślę, że bardzo ciekawą i składającą się z wielu różnych ciekawych elementów. Jest to Nugat i podbiegacz, czyli Nugat to ten pies, rozumiem, większy, który jest na, na pierwszej, na pierwszej linii, a ten dalej to jest podbiegacz. I tak będę też nazywał naszych bohaterów. <clears throat> Bardzo ważny jest sam początek spotkania, dlatego chciałbym, żebyście zobaczyli, co się dzieje. Nugat patrzy na podbiegacza i teraz się troszeczkę usztywnił i to spojrzenie jest dla mnie tutaj kluczowe, ponieważ spojrzał na niego, uszy miał skierowane dosyć wysoko, mocno przeniesione do przodu i zobaczcie, jaka była reakcja podbiegacza na ten sygnał. Odszedł, zaczął wąchać. Nugat po tym sygnale, po tej sytuacji zrozumiał, że ma wpływ na zachowanie drugiego psa. Zobaczył, że jeżeli jakiś pies go niepokoi, ponieważ zobaczycie za chwilkę, że rzeczywiście podbiegacz trochę niepokoi Nugata, to może go zatrzymać i może wpłynąć na jego zachowanie. No i tutaj oba psy zaczynają wąchać, czyli ta komunikacja przebiega już dużo lżej i, i swobodniej. I w tym momencie podbiegacz znowu wyprostował się i zerka, co robi Nugat. Nugat znowu spojrzeniem go zatrzymał i zaczął odchodzić. Ale <clears throat> w tym momencie podbiegacz skrócił dystans, znalazł się bardzo blisko Nugata, w okolicach jego ogona. I myślę, że to, że Nugat zobaczył na samym początku, że ma wpływ na zachowanie drugiego psa, było kluczowe, dlatego poczuł się bezpieczniej. My tak samo, jeżeli komunikujemy coś innej osobie i widzimy, że ta osoba nas rozumie i dodatkowo potrafi w jakiś sposób uszanować naszą, nasze komunikaty, to czujemy się przy takiej osobie dużo bezpieczniej i czujemy się pewniej w takiej sytuacji. Dlatego Nugat w tym momencie wpuścił swoją bliższą strefę drugiego psa, bo czuł się po prostu przy nim bezpieczniej. Ale gdy ten się znalazł przy okolicach jego ogona, znowu Nugat go zatrzymuje. I kundelek, podbiegacz się zatrzymał, ciężar ciała przeniósł troszeczkę na tylne łapy, co widać w tym miejscu, w układzie jego ciała.
I zaczął wąchać. Czyli Nugat po raz kolejny, tym razem już w dużo trudniejszym, znaczy w dużo bardziej mniejszym dystansie i od niego, i od opiekunki, zatrzymał podbiegacza. Natomiast podbiegacz cały czas skracał dystans i teraz Nugat dużo wyraźniej go zatrzymał. To jest też bardzo ważny moment, który nam bardzo dużo mówi o całej sytuacji. O tym powiem też pod koniec, mówiąc o podsumowaniu, natomiast chcę, żebyście teraz zwrócili uwagę. Osoba, która filmuje całą sytuację, to jest opiekunka Nugata, Nugat i podbiegacz, w jakiej, w jakiej są mniej więcej odległościach, w jakim są wzajemnym układzie od siebie. No i Nugat zdystansował podbiegacza. Podbiegacz ustawił się bokiem i takie ustawienie się bokiem może być elementem demonstracji, ale zastanawiam się, czy tutaj Nugat, czy on nie próbuje troszeczkę obniżyć napięcia Nugata, trochę go zdeeskalować. Natomiast Nugat e, przybrał sylwetkę grożącą. Podchodzi w okolice ogona e, podbiegacza. Gdy tylko znalazł się jego nos blisko ogona podbiegacza, podbiegacz od razu odskoczył. Może to świadczyć o tym, że podbiegacz był zestresowany. W okolicach okołoodbytniczych znajduje się sporo informacji, które świadczą o wysokim poziomie stresu i być może po prostu podbiegacz chciał to ukryć. I udało się znowu Nugatowi troszeczkę odsunąć podbiegacza i znowu zobaczył, że ma wpływ na jego zachowanie. I w tym momencie jego intencje się zmieniają. Na początku, przed chwilką, kilka sekund temu wspomniałem wam, że Nugat grozi, ale teraz zaczyna przybierać inną postawę, zaczyna troszeczkę przesuwać kundelka, ale w takim geście demonstracyjnym, w geście pokazania, kto jest silniejszy i pokazania swoich atutów. I mamy taką e, e, tutaj troszeczkę rywalizację o przestrzeń i udało się Nugatowi przesunąć podbiegacza. I znowu skraca dystans. I znowu podbiegacz podbiegacza odsuwa, ale podbiegacz wchodzi w tę grę troszeczkę rywalizacyjną i tu skraca odległość, wykonuje troszeczkę coś przypominającego uderzenie zadem w, przy Nugacie. Uderza łapami w ziemię. I teraz bardzo ważny moment, który mówi nam o, o tym, co jest dla Nugata bardzo ważne. Zobaczcie, teraz podbiegacz skracał dystans nie do Nugata, tylko do osoby, która filmowała całą sytuację, czyli do do opiekunki Nugata i z tym Nugat ma największy problem. Ja to określam jako tak zwana bańka socjalna, to znaczy dla niektórych psów ich własna bańka socjalna jest bardzo ważna i nie pozwalają na przykład innym psom zbliżać się do siebie, ale dla niektórych psów bardzo ważną bańką socjalną jest przestrzeń wokół opiekuna i niektóre psy nie pozwalają innym psom wchodzić w tę przestrzeń. I myślę, że to jest dla Nugata bardzo ważna, ważna rzecz, która wpływa na jego zachowania. Myślę, że Nugat może mieć problemy, kiedy obce psy podbiegają do, do, do jego opiekunki i y, tylko i wyłącznie dał podbiegaczowi podejść na tak bliską odległość w tej chyba którejś już próbie, ze względu na to, że po prostu czuje się przy nim bezpiecznie i czuje, że ma wpływ na jego zachowanie, czuje, że ma pewne narzędzia, którymi może zadziałać, aby, aby no, kontrolować zachowanie podbiegacza. Jeżeli chcielibyście się troszkę więcej dowiedzieć o, o tym, czym jest bańka socjalna, to o czym teraz mówiłem i troszeczkę więcej powgłębiać się w analizy, o bańkach socjalnych dużo mówiłem podczas mojego webinaru z Paulą Gumińską, który, który prowadziliśmy jakiś czas temu. On jest dos- zatytułowany Obserwacja psów i jest dostępny w naszym sklepie internetowym na stronie wojtków szkolenia kropka p l, więc jak chcecie zgłębiać ogólnie wiedzę o komunikacji, zapraszam Was właśnie w to miejsce.